I witam was wszystkich, z tej strony Jays, jak zwykle. I co bym wam dzisiaj chciał powiedzieć? A tak, przeszukiwałem ostatnio sobie trochę internet w poszukiwaniu lepszej drogi do nagrywania wideo e, za pomocą programu Dxtory. Mm, jak widzicie, jestem na innym komputerze, dlatego że jestem w Polsce. Mhm. Dobrze. Mm, może na samym początku wezmę i naprawię trochę mój poprzedni poradnik, bo zapomniałem dodać paru rzeczy. I one na... <clears throat> I te rzeczy nam... <clears throat> Przepraszam. I te rzeczy naprawdę, no... No, przydadzą wam się. E, pierwsza to jak pójdziemy do trzeciej zakładki, czyli Folders, i naciśniemy na ten tutaj benchmark, naciśniemy na Run, e, to to nam obliczy, z jaką prędkością nasze wideo mają się zapisywać. I tutaj, na dole tutaj, możecie wziąć i przydzielić folder do screenshotów, o czym ja oczywiście zapomniałem, bo byłem sierotą. I jeszcze wejdźmy do zakładki Advanced. Jesteśmy. A, i pamiętajcie, zawsze miejcie zahaczone Use Default Settings, czyli, bo wiecie, jak Dxtory robi profa-, profil dla każdej gry poszczególnej i potem jak tego nie będziecie mieli zaznaczone, to będziecie musieli wracać do tej zakładki i wziąć i wszystko zmieniać znowu em, od początku. Em, to jest tak, to co, to jest właśnie to. Em, to wam tak zwykle, wiecie, ach, przepraszam. I Processing Threads. Tutaj się dowiedziałem, że to zależy, ile rdzeni ma wasz komputer. To wam pomoże. Mój komputer ma akurat dwa, więc trzy mi nie będzie potrzebne. Mój procesor znaczy się. I mm, tak, to by było na tyle z tej części. I teraz przechodzimy do najważniejszej części, bo odkryłem właśnie nowy wideokodek, który się nazywa właśnie tak. Nie będę tego wymawiał, bo sobie nie będę siary robił. A, a, jeszcze, jeszcze jedno. Nie zaznaczajcie tego. Limit video F P S. Tego nie zaznaczajcie, bo wtedy wasze wideo, czyli wasza gra, będzie w, będzie miała limit sześćdziesięciu F P S-ów, a tak to wasza gra będzie mogła jechać w zupełnie wyższych F P S-ach, a wy będziecie nagrywać w trzydziestu. Dobra, z powrotem do kodeku. Ten kodek robi, pozwala nam na dwie rzeczy. Po pierwsze, możemy nagrywać w o wiele lepszej jakości. E, po drugie, on zmniejsza nam rozmiary naszego wideo o połowę. Czyli jest o wiele lepszy niż ten kodek i frapsowy kodek, którego ja w ogóle nie używam, bo to jest jakieś gówno. I to jest kodek, który oczywiście najbardziej, najlepiej teraz funkcjonuje.
Mm, I tak. I aby go, aby go zain-, aby go zrobić, to wystarczy tylko, że wejdziecie na link podany w opisie. Wyrzuci wam na to, wyrzuci was na tą stronę. Klikamy tutaj. Jeśli macie oczywiście Windowsa, jeśli nie, to tam będziecie mieli jeszcze parę innych. Po pobieraniu klikamy tu, uruchom. Ja jadę na wiście, więc muszę kliknąć zezwól. Następny. I gotowe. Potem możemy wziąć, włączyć i wyłączyć Dxtory, czyli zrobić taki reset, albo po prostu, yy, włączyć go, jeśli mieliśmy go wyłączonego wcześniej. Yy, nacisnąć na ten wideokodek, nasz ukochany pędzelek. I teraz ważna informacja dla Was. Modę, mod, no po prostu mod. To jest jaka jakość ma być. I ta jakość to jest, czyli I V dwanaście, znaczy no I V dwanaście, to jest y, druga najlepsza jakość y, z całego tego wideokodeku. Ja radzę wam używać tego, bo to daje bardzo dobrą jakość, ale mm, jeśli nie macie y, twardego dysku S S E, przynajmniej dwa, to nie radzę wam używać R G B A, albo jeśli nie macie oddzielnego dysku twardego, którego możecie dołączyć do, mm, do komputera, to, e, I V, I V dwanaście, e, to jest rozwiązanie dla was i dla mnie, i dla większości na pewno. Czyli klikamy i teraz Use Multi-Hard Driving, czyli to wam pomoże, czyli to pomoże tak jakby poprawić jakość wideo i polepszy całość, abyście mogli, no, to wszystko. To po prostu pomoże, że jeśli macie procesor z więcej niż jeden rdzeń, to to weźmie trochę, e, jakby to powiedzieć, to weźmie mocy z, troszeczkę mocy z innych programów i pomoże wam nagrać lepiej, lepsze wideo. Um, to jest tak, to by było mo-, to by było na tyle w moim dzisiejszym uzupełnieniu nieniu. I mm, tak, to by było na tyle. Czyli trzymajcie się i cześć.